Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Mamy ostatni grudnia, więc z tego miejsca życzę wam szczęśliwego nowego roku, samych dużych ryb i mam nadzieję, że sam jeszcze dzisiaj coś złowię, a jak nie, to pojutrze, <laughs> więc oglądajcie od początku do końca. Mam nadzieję, że nutka wam się podoba, a filmik pewnie nie będzie długi, ponieważ chcę go jeszcze dzisiaj wstawić właśnie w tego Sylwestra i pożegnać ten stary rok, więc zapraszam. Jak widzieliście już na początku, jestem na kładeczkach, ale nie będę tu cały dzień. Będę jeździł, zwiedzę kilka miejscówek, mam nadzieję, że jakiegoś szczupaka wtrafię, nawet niedużego. Nie myślę tu dzisiaj o jakichś metrówkach, o jakichś życiówkach i tak dalej. Chcę po prostu cokolwiek złapać. Co wam powiem? O kurde, patrzcie, jaki ktoś syf zostawił. Niesamowity, nie? Masakra. A co jest najlepsze? Że dosłownie dziesięć metrów dalej jest kosz, nie? Ludzie są brudasami normalnie, kurde, nie nauczą się nigdy. Nie nauczą. O, masakra. Dobra, wracam do tematu, idę na taki mały, e, a taki polderek, taki kanałek. On tutaj jakoś jest tam połączony lekko z tą, z tą wodą, z kładkami. Zobaczę, co tam się dzieje. Jak mi się bateria rozładuje, a mam cztery baterie, to jadę na inną miejscówkę. I tak co każdą baterię będę gdzieś tam skakał na jakieś inne miejsce. Zobaczymy. No może się uda dzisiaj wykorzystać ten dzień i przechytrzyć jakiegoś szczupaka. Oczywiście tu jeszcze mam parę kładek, dosłownie chyba sześć, więc ja też obskoczę <laughs> szybciutko tak. Ping, ping, ping. <laughs> No i jesteśmy na kolejnej miejscóweczce. Polderek. I kolejna miejscóweczka wygląda tak. Polderek, przepławka. To jest no jedno z lepszych miejsc szczupakowych. Wiem, że tu jest płyciutko, ale na pewno są tu szczupaczki. Nie wierzę w to, że nie. Kolejna miejscóweczka. Niektórzy mogą poznawać. Złapałem tu kiedyś szczupaczka. Czy tam nawet chyba ze dwa na jakimś filmie. Mostek tradycyjnie. Szczupaki kochają mosty, już o tym wiecie. Ale ja to lubię powtarzać. Zaczynamy. Pierwszy rzucik. Tu może wyjechać. Liczę na to. Dobra, moi mili, zaczęło padać. Na kolejna miejscówka. Rzeka. Już nie polderki, a, a łogień. Łogień na rzece. Tu się może wydarzyć wszystko i nic. Dobra, moi mili, kilka miejscówek zwiedzonych. Nie udało mi się przychytrzyć e, jeszcze w tym starym roku <laughs> żadnego szczupaka, niestety. Ale mam nadzieję, że filmik króciutki, ale wam się podobał. I dacie łapeczkę pod nim, subskrybujcie kanał i widzimy się w nowym roku. Do zobaczyska. Hej!